Czy można porównać wirtualną rzeczywistość do czegoś? Nie wiem. Może do ulotnych jakichś zjawisk, na przykład lotu ptaka?
Proszę. Trzeba je teraz ładnie dopasować. Wszystko działa?
Tak, działa. Spróbujemy zanurzyć się. O, fantastycznie. Trójwymiarowo. No fantastyczne.
Fundacja Polskiego Funduszu Rozwoju zaangażowała się w ten projekt, widząc dużą wartość w tym, że możemy z nowymi technologiami uderzyć do seniorów.
Także tu bardzo ładnie woda leci, można byłoby się wziąć i przekąpać. Tak, tak, jestem na Islandii, idzie nawet jakaś droga tutaj, bo już jestem yy, gdzieś niżej znacznie. Ktoś tu stoi, jakiś turysta z tyłu.
Pomysł na wykorzystanie technologii V R powstał już jakiś czas temu, ale niedawno udało nam się zainteresować Fundację Polskiego Funduszu Rozwoju, która przekazała nam grant na zakup sprzętu, na zakup filmów, które wykorzystujemy przy projekcie.
To jest ruski statek, S S S. O.
Zakładałem, że nauka i pokazywanie będzie dłuższa niż myślałem, natomiast było wręcz odwrotnie. Seniorzy bardzo szybko zrozumieli, o co chodzi w obsłudze V R.
Cieszę się, że technologia nie przeraża seniorów, że angażują się, przychodzą i miło się na to patrzy.
Te osoby, które nie chodzą na warsztaty, siedzą w domu, a ci, co chodzą, to po prostu się wymieniają własnymi doświadczeniami, miejscami ciekawymi, w których byli. Też możliwość spotkania się z osobami młodymi, które chcą pracować z osobami starszymi. To jest super w ogóle.
Co mi się podoba, że ludzie w moim wieku są przez państwa młodych ludzi spostrzegani, bo w tej chwili na ulicy czy gdziekolwiek to my giniemy w tłumie, a tutaj ktoś się nami interesuje, co jest bardzo miłe.
Projekt jest dla seniorów ciekawy, myślę, dlatego że część z nich ma okazję zrobić rzeczy w tej wirtualnej rzeczywistości, których nigdy w życiu nie mieli okazji zrobić. Na przykład mieliśmy panią, która pierwszy raz w życiu zjechała kolejką górską.
Super. A.
Byłam na roller coasterze, takiej kolejce, która jechała w, w górę, w dół. Trzymałam się mocno, żeby nie spaść. Nie no, super. Super, nie będę krzyczała, bo to <laughs> i tak jest na niby. Wiedziałam, że to jest na niby, ale tak nie do końca, bo to było prawie to, to takie rzeczywiste, że, że no, jakby to było naprawdę. Mam sześćdziesiąt dwa lata i miesiąc bez jednego dnia. Po tym doświadczeniu myślę, że już nie bałabym się wsiąść do rollercoastera.